Siemanko, z tej strony Karol z kanału Stodoła bez doła. Idziemy dalej z tematami. W poprzednim filmie widzieliście, jak zaizolowaliśmy okna membranami w płynie od środka i od zewnątrz. Dzisiaj zajmiemy się dołem naszych okien, czyli wklejaniem membrany E P D M. No ale żeby to zrobić, to najpierw musimy powycinać X P S-a. I do tego będzie nam służył taki nóż termiczny, boniarka. X P S jest twardym materiałem i ciężko zrobić to nożem. Ja oczywiście próbowałem, było ciężko. Zanim zaczniemy, to powiem Wam, e, jakie w ogóle mamy możliwości. Jeżeli chodzi o przyklejanie membrany E P D M, to możemy ją przykleić na nasze podwaliny i wywinąć na X P S-a. Natomiast X P S to jest takie podłoże niezbyt chłonne, trzeba je starować, dobrze przygotować. No, ja nie jestem pewny tego połączenia, więc wybieram opcję trudniejszą, moim zdaniem szczelniejszą, czyli przyklejenie folii E P D M na podwalinę, zejście poniżej niej, no i przyklejenie jej bezpośrednio do naszego fundamentu, który już jest zaizolowany hydroizolacją. Będzie to połączenie moim zdaniem szczelniejsze, ale dajcie znać, jak Wy robicie w swoich domach, albo czy dobrze myślę, czy nie, w komentarzach. Żeby to zrobić, no to wszystkie okna muszę, może nie wszystkie, ale kilka muszę podkopać, tak jak tutaj, no ale to pokażę Wam w dzisiejszym filmie, także zostańcie do końca.
Teraz już nie w przyspieszonym tempie pokażę Wam, jak to idzie czasowo, bo nie jest to tak szybko, jakby się mogło wydawać. Przecinamy folię pudełkową na szerokość taką, żebyśmy mogli ten E P D M spokojnie tutaj kleić na boki z zapasem. Grzejemy nóż. No i jak nóż nam się trochę dogrzeje, to bierzemy się za wycinanie. Ja wycinam trochę szerzej. Generalnie jak pozwolicie, aby on swobodnie opadał, to powolutku w miarę równo to się utnie. Jak się dociska, to trochę bardziej krzywo to idzie, ale gdzieś tam czasami trzeba, żeby to wyciąć porządnie. No i ja tak wycinam kilka centymetrów w dół, żeby można było spokojnie do tego fundamentu potem przykleić ten E P D M. I tak kawałek po kawałku. Niestety jak on topi ten X P S, tego X P S-a, to kawałki jeszcze ciepłego tego materiału zalepiają się, więc trzeba kilka razy przejechać w tej szczelinie, żeby to uciąć. Nożem zwykłym czy tapeciakiem to jest dramat. To jest twardy materiał i ciężko to wyciąć. Trochę się kopci, no ale musi tak być. No i tak kawałek po kawałku, bo jak wytniemy za długi, to ciężko nam oderwać. Bardzo porządnie jest przyklejony ten X P S tą pianką i tą, y, masą bitumiczną do fundamentu, więc ma-, małymi kawałkami łatwiej to po prostu odciąć. Widzicie, niby jest już luźny, ale dalej gdzieś tam trzyma. I to właśnie te zlepy prawdopodobnie gdzieś tam się przyczepiły albo w jakimś miejscu nie jest dogrzany w rogu. O, chyba tutaj właśnie. Więc jeszcze raz przecinamy. O, teraz puścił. Widzicie? To jest ta masa bitumiczna, na którą częściowo było przyklejane tam, gdzie gorzej był wysmarowany fundament. No i jedziemy dalej. Wystarczy kawałek odsłonić, żeby można było ten E P D M na ten fundament wykleić.
Tu na początku całkiem ładnie to idzie, gorzej ten element tam przy, przy murze sam wytopić, bo te zlepy nie pomagają. No i jak widzicie, idzie to dość powoli, nie tak jak na przyspieszonym tempie. Kawałek po kawałku wytapiamy. Teraz już Wam przyspieszę, żebyście się nie męczyli. Teraz mamy przygotowany już tutaj i odkurzony otwór pod folię E P D M. Jeszcze tylko wysmaruję tutaj, jak zostanie mi membraną w płynie i, i jak wyschnie, to będzie można kleić E P D M. Okna mamy zaizolowane od zewnątrz membraną w płynie, ona już jest sucha. Mamy wyciętego X P S-a na takim poziomie, żeby można było odsłonić zaizolowany fundament, to na czarno. Ten otwór odkurzamy. Można to zrobić szczotą, można to zrobić miotką, odkurzaczem. Ważne, żeby tu mur był czysty. I teraz pokażę Wam, jak ja kleję E P D M. Kupiłem E P D M już z klejem po całości, trochę droższy. I do tego primer, który zwiększa przyczepność do podłoża. No i teraz Wam pokażę, jak to mniej więcej robię na takim małym oknie, żeby dość szybko sobie z tym poradzić. Tak wygląda primer. Kupiłem dwie puszki, ale chyba jedna mi generalnie powinna wystarczyć. I tu według zaleceń producenta wygląda to tak, że psikamy tym primerem po wstrząśnięciu trzydzieści razy. No i czekamy piętnaście do sześćdziesięciu sekund, aż on sobie tutaj się aktywuje i wtedy zaczynamy przyklejać nasz E P D M. Teraz pokażę Wam z bliska, jak to wygląda, bo bardzo fajnie to wygląda przy psikaniu.
I zobaczcie, jak to wygląda z bliska. Te takie kawałki nie zauważyłem, zaraz jeszcze wytnę, żeby nie przeszkadzały później w przyklejaniu. Rozmierzam sobie, ile tutaj tej, tego E P D M-u potrzebuję, jakieś sto czternaście sto szesnaście centymetrów. Podchodzimy do naszego E P D M-u. No i mamy ucięty kawałek i z nim idziemy do otworu. Tutaj z tyłu ta folia ma takie trzy paski. Ja sobie odklejam ten pierwszy. To jest z klejem, więc staram się nie dotykać później tego miejsca, gdzie już odkleiłem ten E P D M. No i na razie robię tylko ten. I sobie delikatnie jeszcze tylko odspajam kolejny. I teraz ten klej też dość mocno łapie. Przymierzam. O, widzicie, jak trzyma? Przymierzam trochę wyżej i podwijam tu pod okno, żeby to wszystko szczelnie pod tym oknem nam się skleiło, żeby spod niego nic nam tu nie, nie wychodziło. Tu jak jest krzywy mur, to najpierw obrabiam właśnie te, te krzywe kawałki, bo później będzie ciężej. No i teraz przyklejam tą część odklejoną i teraz mogę dalej odklejać kolejny pasek tego E P D M-u. Na małym oknie jest to dość łatwe, na większym pewnie wygodniej było w kilka osób. O, już mi się to skleiło. No i tutaj powolutku, w rękawiczkach nie jest to zbyt wygodne. Tutaj sobie porządnie, żeby do tego primera wszędzie to dolegało.
Dociskamy, żeby było szczelnie. Tutaj na tym widać taki pasek, dokąd trzeba doklejać, gdzie odkleiliśmy ten E P D M, żeby tutaj miejsce przy miejscu ładnie do, docisnąć, żeby było szczelnie. A ten primer, jak widzicie, psikam trochę szerzej. Lepiej, żeby on wystawał, niż żeby nie dolegał. Widzicie, całkiem nieźle to trzyma. No i ostatni pasek. Ostatni pasek przyklejam. Miejsce przy miejscu. Porządnie, żeby to wszędzie było szczelne. Idealnie to nachodzi na nasz, na nasz fundament, który jest zaizolowany, i będziemy mieli szczelne połączenie. Ludzie kombinują jakimiś papami, innymi rzeczami, a naprawdę ten E P D M to jest taka, wydaje się, też pewnego rodzaju guma, membrana, membrana. A z tym klejem i z tym primerem nie ma opcji, żeby to później nie było szczelne. No i jak widzicie, tu mamy wszędzie ładnie pod oknem podklejone. Jeszcze można podociskać na wszelki wypadek. Schowanym nożykiem to wszędzie, żeby dobrze podkleić. No i teraz, jeżeli nawet po oknie ciekłaby woda, to ta woda spłynie na E P D M i spłynie niżej. Nie dostanie nam się do naszego budynku przez tą piankę montażową, przez te wszystkie nieszczelności, które mogłyby się tam znaleźć, gdyby nie byłoby folii w płynie jako membrany tej malowanej i E P D M-u na dole. E P D M kleimy tylko na nasze okna tarasowe, okna wysokie, które są do samej ziemi.
Wszystkie okna mamy już podklejone. Elegancko. Tutaj jest na trzydzieści centymetrów, trochę ściąłem, bo okno jest e, niżej. Znaczy okno jest na tej samej wysokości co inne, natomiast jest, jest jeszcze ta listwa tu pięć centymetrów, więc troszeczkę obciąłem, żeby już nie wycinać więcej tego X P S-a. Nachodzi to na fundament. Tutaj tak samo. I te dwa okna z boku. No dobra, to teraz podsumujemy sobie koszty. Dwa primery, z czego zużyłem na razie jeden i jak policzyłem, to jeden e, wystarcza na jakieś pięć metrów kwadratowych powierzchni. E, plus mm, E P D M czterdziestocentymetrowy, który e, miał długość dwudziestu metrów z klejem e, na całości. E, tego E P D M-u zostało mi też na bramę garażową i na drzwi wejściowe, więc te rzeczy też będę zabezpieczał, no ale podaję Wam już koszt całości. E P D M, dwa primery, czasu nie liczę, pięćset osiemdziesiąt złotych, ale zajęło to jakiś dzień, niecały dzień roboty, także wydaje mi się, że całkiem spoko cena jak na mm, zabezpieczenie E P D M-em wszystkich wysokich okien. U nas są to dwa okna półtora metrowe balkonowe, trzy fiksy metrowe mm, też do samej ziemi, jeden H S trzy i pół metra i jeden fix dwa dwadzieścia pięć. To by było na tyle. Dajcie suba, lajka i komentarz, a w następnym filmie podzielę się z Wami kosztami, ile wydaliśmy za wszystkie okna, omówimy sobie, jakie te okna są. No i podsumujemy sobie koszty szczelnego montażu E P D M-u, no i samych okien. Także subskrybujcie i zobaczcie nasz kolejny film. Trzymajcie się, cześć, do zobaczyska.